Siemanko, z tej strony Eliop, Atari Retro Fan. <laughs> Jestem tak wkurzony, tak spocony, pod pachami, rów mam spocony, calutki, kurne. Trzeba, trzeba zaraz pod prysznic iść. A czemu? Bo od czasu do czasu muszę wam pokazać, że e, nie lamię w gierki. Tak, tak można by po ośmiuset filmach na moim kanale wnioskować, że, że lamię. Czasami muszę wam pokazać swoje prawdziwe oblicze, że tak naprawdę jestem e, drugi w Polsce zaraz po Borsuku, jeżeli chodzi o ogarniacie, ogarniacie, <laughs> ogarnianie gierek. Nie, nie umiem się skupić, bo nagrywam stepniaka po gameplayu, nie? Ale były nerwy, były nerwy. E, jestem drugi po Borsuku, jeżeli chodzi o, o bycie najlepszym w ogrywaniu gierek. E, żarty żartami tam podczas, e, podczas moich filmów, ale tak naprawdę widzieliście już na, na Ataski Blaster, na Riveride, jaki, jaki mam, jaki mam ogar w szczelankach. E, dzisiaj przyszedł czas na platformówkę. E, tą platformówką będzie Crownland. E, była już na moim kanale, recenzowałem, że tak powiem, a dzisiaj sobie... No dobra, <laughs> zaspoileruję wam, bo już, już ten... Przejdziemy ją! Przejdziemy dzisiaj ją. Poplułem sobie ekran w ogóle. No, bo się udało przejść, <laughs> ale nerwy były przestraszne już. Chwilkę ćwiczyłem. No bo dzisiaj, dzisiaj wiadomo, to Wielki Piątek w pracy to z tam raz, dwa, trzy, cztery, no z, z dużo maszyn pracowały mi tylko jedna, <laughs> pracowała mi tylko jedna, więc no można było poćwiczyć. Można było poćwiczyć, poćwiczyłem chwileczkę, pół godziny raptem i mówię, nagram wam, jaki jestem ogarnięty bardzo <laughs> i się udało, uda się. To jest śmierdzę trochę, koszulka do prania. Następne materiały będę nagrywał albo w Nintendo, albo w Deko. Udało się, a patrz, patrzajcie, patrzajcie, jak się udało. Dobra, nagrywanie w O B S-ie włączone, przełączamy się na Alt Tirre, Alt B, wybieramy sobie Roma, Enter, Alt Enter, żeby był pełny ekran. Ostatnie <laughs> przygotowania do gry, no i Push Fire. Gierka składa się z trzech światów, jak pewnie większość z Was wie, bo tą gierkę pewnie znacie. Każdy świat się składa z dwóch leveli, czyli jest łącznie tych leveli sześć, właściwie pięć i level z bossem plus taki levelik bonusowy, czyli no powiedzmy siedem levelików jest. Są bardzo różnorodne graficznie. Wybrzeże wygląda, no wygląda tak jak widzicie teraz, piękne, kolorowe, no cudowna paleta kolorów Atari, było z czego wybierać, kolorków dużo na ekranie. Ten, ten świat jest bardzo podobny do jednej gierki Super Nintendo, ale dobre wzorce trzeba, trzeba naśladować, więc, więc to żadna, żadna kradzież czy pójście na łatwiznę, po prostu zrobili równie, równie ładnie jak ta, ta gra na Super Nintendo. Co po niektórzy zauważyli już, że nasz bohater troszeczkę czasami miga i te gwiazdki migają. Popatrzcie, o teraz, teraz. To tak teraz poważnie. Larek to wytłumaczył na Gramy na gazie, jak ogarniał tą, tą grę z z Borsukiem, że Atari no niestety ma troszkę mniejsze możliwości, jeżeli chodzi o duszki w jednej linii. I ten, żeby były te duszki, <laughs> żeby było ich dużo w jednej linii, to programiści tak to ogarnęli, że po prostu pojawia się i znika. Raz, o, pojawia się gwiazdka, znika gwiazdka, ja się rysuję i tak, tak wiecie, tak na zmianę. No i tak to się tak, tak wyciulało programistycznie, no i wtedy jest takie te, te, no nie wrażenie. No i jest tych duszków więcej, tylko czasami po prostu migają. Mi to nie przeszkadza zupełnie, a cieszę się, że ta gierka tak przepięknie e, wygląda. I jak to powiedział Borsuk w tym odcinku retro Gramy na gazie, e, jak on powiedział, że Crownland zamiata, ja, kurdes, zamiata Giana Sisters pod dywan, niszczy ją totalnie, po prostu. Tylko teraz na spokojnie, bo nie mogę teraz zepsuć. Czekajcie. Ja zabijam te stworki wszystkie, dlatego że czasami z nich wypadają flaszeczki z życiem, a to, to się bardzo przydaje. Dobra, teraz temu musimy skoczyć na łeb, żeby te... Hop! O, życie zdobyć, ok, mamy dodatkowe życie. Straciliśmy jeden kwadracik, ale zdobyliśmy życie, to jest bardzo ważne. Mamy trzy życia. Przy kładkach troszkę będę milknął, bo nie chcę spaść. Widzieliście przed chwilą te miganie, nie? Ale to, to nic takiego złego. O, i level zaliczony. Dobra, pierwszy levelek zaliczony. No i drugi level wybrzeża, od razu ciśniemy. To, że mamy trzy kreseczki na start, bo niestety nie odnawiają się co, co każdy levelik, to jest bardzo dobrze, bo z jedną kreską to się od razu lepiej zabić, bo, bo potem się tylko człowiek wkurza, że jest pod sam koniec levelu, coś go dotnie, albo skoczymy na kolce i kurde, musimy zaczynać od nowa, bo tutaj nie ma checkpointów. Niestety, znaczy gierka nie jest za trudna, te checkpointy może nie są jakoś tak super potrzebne, to jest trudny moment, teraz udało się. Jezus, ile ja tu razy spadałem! <laughs> Udało się! Ile razy ja tu spadałem, <laughs> powiem wam, w tą dziurę. O, życie, zabłyskało życie, mamy czwarte życie, sto, sto tych było zebranych. Bardzo dobrze, przyda się. O, okej, teraz już na spokojnie. Chociaż dwa kwadraciki mamy, to nie tak super. Na spokojnie, bo... O, jest flaszeczka, jest i mamy trzy, pięknie, dobra, teraz już na spokojnie. Jakie szczęście, kurde. Dobra, super, cieszę się. Teraz dobrze skoczyć. Temu skubańcowi trzeba na plery, czy nie, bo nie pamiętam. Nie, a czy nie trzeba, ale można. O, tutaj sobie jeszcze tą gwiazdkę weźmiemy. Ja to się najbardziej przy tych kładkach denerwuję, chociaż te kładki w Crownland są bardzo fajnie zrobione, bo nie trzeba na nich pedałować jak w innych gierkach, bo na przykład w kawerni trzeba było cały czas, będąc na kładce, jadąc kładką w prawo, pedałować w prawo, nie? Nagle kładka dobijała, zawracała w lewo, to musieliśmy szybko joyem w lewo. Tutaj po prostu sobie stoimy na kładce i to jest fajne, to jest, to jest duże ułatwienie. W ogóle gierka nie jest jakaś wybitnie trudna, powiem wam.
Czekajcie, teraz jak tu trzeba ogarnąć? Aha, trzeba po prostu przeskoczyć, tam już się na górę nie dostanę. Opla! Teraz trzeba się zsynchronizować z tym, jak będzie wracał. O! Uff, skakanie też nad wodą mnie denerwuje, bo tutaj jest zgon od razu, nie? Eee, tutaj mnie ten... Nie, nie dotknie mnie. On będzie wylatywał w lewo, to ja biegnę. Dobra. I teraz ten mnie na pewno dotknie. Dobra, nieważne. Przeskakujemy sobie od razu. I tu jest zaraz koniec leveliku. Teraz jest jeszcze ten, <laughs> żeby tutaj nie spaść tylko. Czekajcie, dokąd kładka dochodzi dotąd. Dobra. Jest! Mamy to. Dobra, mamy to i mamy dżunglę. Mamy dżunglę. Dżungla! Pierwszy level dżungli. Na razie jest nieźle, jest nieźle. Mam nadzieję, że nie zapeszyłem. E, tu mamy małpki. Najbrzydszy levelik z całej gry. Też piękny, też ślicznie zrobiony, ale z tych trzech jednak mi się naj, najmniej podoba. Naj, najładniejszy jest ten zamek jednak, e, te ostatnie, ten ostatni świat. Tam jest po prostu cudnie, jest tak kontrastowo, pięknie, kolorystycznie. E, tutaj się pojawił pierwszy stworek, którego się nie da zabić, skacząc mu na łeb. E, pancernik. No dziwne trochę, bo jeżozwierzowi żeśmy mogli go zabić, jeżozwierza, a pancernika nie. Może, dobra, no twardszą skorupę ma. E, tutaj są na dole jeszcze dwie gwiazdki, więc sobie jeszcze po nie pociśniemy, bo to jest akurat proste. Hopla. Te dwie małpki też są tutaj prościutkie. Tamte gwiazdki nie zdobędę. Tu jest przepaść i kładka, trzeba uważać. I kładka dosyć daleko. Jest, udało się, dobra. Pancernik na dole też uważamy. dziewięćdziesiąt pięć sekund, jeszcze jest ok. Bo czas trzeba też kontrolować. Tu jest dosyć trudny moment. Tego sobie zabijemy, skacząc mu na plecy, żeby nam nie przeszkadzał. O! I teraz skaczemy na kładkę. Dobra. Opla, małpka. Temu... Nie wiem, czy musimy na plecy, bo nie widzę tam dalej. O, musimy, bo tu jest... O, i chłopaki gadały, że taka gwiazdka większa daje tutaj kilka gwiazdek. Uwaga, biorę. Dupa, nie dała nic. Nie wiem czemu. <laughs> Taka duża, a nie dała. Dobra, tam jest pancernik na dole. Mamy to. Mamy to. Mamy to. Jezus, jak mi serce bije. Jest dwie małpki naraz. Tak jeszcze nigdy nie zrobiłem. Dobra, teraz temu trzeba na głowę skoczyć, żeby się tam wybić wyżej. O, dobra, pięknie mi to wyszło. <laughs> Jak mi to wychodzi przy was. Nawet nie narzekam, że się patrzycie, nie? trzydzieści dziewięć sekund, jesteśmy już gdzieś bliziutko pod koniec. Pyk, pyk. Tu jest jeszcze małpeczka, to ją też skoczymy na łebek. Kurde, tu mieliśmy iść górą, zapomniałem. Tu mieliśmy iść górą, bo tam jest e, flaszka. Byśmy mieli trzy, trzy kwadraciki, no ale już pozamiatane. Dobra, przeszliśmy. Ogarnięta. Ogarnięty level.
Dobra, e, ostatni level dżungli. Jak to przejdziemy, jest najładniejszy graficznie e, level. Powinniśmy przejść. Mamy pięć, kurde, żyć. E, troszkę się tylko skupić i będzie dobrze. Tutaj trzeba daleko skoczyć, tam chodzi małpa. Poczekamy, aż ona wyjdzie i wtedy się rozpędzimy. A, dobra, picem, bo on za, za wcześnie się odbiłem. Hopla. Tu jest też trudny moment. Czekajcie. Dobra, udało się. Udało się. I znowu duża gwiazdka i nie dodaje nam, bez sensu. Dobra, udało się, udało. Tutaj też chyba będzie ciężko. Temu chyba się nie da na głowę skoczyć. Nie pamiętam, on jest trochę wysoko, nie? Dobra, olać go, się rozpędzamy w... Albo nie, spróbuję. Dało się, dało się, dobra. I rozpędzamy się w pancernika. Tylko... Jopla! Dobra, udało się. Tutaj na dół i kładka. Dokąd dojeżdża, trzeba zawsze wybadać tutaj. Bo tu jest przepaść. Poczekajcie, poczekajcie. Kolce. Kładka. Z przepaścią. Jest, udało się. Jest, udało. Dobra, zrobiło się jeden ten. Może, może się uda. Hof. Tam jest życie na górze, ale to będzie ciężkie do zdobycia. Teraz jest daleki skok. Okej. Powinno się udać życie zdobyć. Tylko nie, bo spadnę, bo spadnę, bo nie, bo nie, nie trafię z powrotem na wkładkę. Pierdzielę to. Dobra. Poczekamy na małpkę, bo mam jedno, jedno to, nie mogę ryzykować głupio. pięćdziesiąt cztery sekundy, damy radę. Dobra, jest, udało się. Jest flaszka, jest, cudnie, dwa! Brawo! Pancernik i małpka. Pancernik dochodzi dotąd, małpka dotąd, skaczemy jej na łeb. Dobra, i pancernika trzeba przeskoczyć. Tylko sobie tą gwiazdkę zbierzemy jeszcze. Dobra, i hopla, i hopla. Kurde. Ale to już jest prawie koniec levelu. Tylko mam <laughs> jedno znowu mam, nie. Jezu, jak mi serce wali. Dotąd dochodzi kładka. Teraz kolejna kładka. Dochodzi tam. Dobra. Jest! Jezus, ja mam ostatnie te. Jak teraz zginę, wszystko od nowa. Na górze jest, na górze jest flaszka. Dobra. Mamy. Co jest? Czas minął. Fuck! O, dobra, jesteśmy za daleko, <laughs> za daleko, dobra, jeszcze raz. Czas mi minął, ja pierdzielę, nie? No ale mamy wszystko na nowo przynajmniej, wszystkiego cztery, cztery.
Ach, Bożenka nie skoczył mi. Tu też można było spaść, spokojnie. Dobra. Coś mnie tak korci speedruna zrobić, ale to się mogę tylko pogrzebać tym speedrunem, więc Tomek na spokojnie. Temu trzeba na łeb, żeby nam nie przeszkadzał. Oj. No i nam przeszkodził. Kurde felek, elemelek. Mam jedno znowu. Zginę. Zginę. Tam jest serduszko, ale to... No mam pięć żyć, to jakoś tragedii nie ma, ale, ale najgorzej mam tę jedną kreskę tego tutaj. To, to jest kaplica totalna, nie? Nie! No i kurde, nie trafiłem! O Bożenka, ale dobra, zaczynamy z czterema. Nie, teraz, teraz milknę, teraz wybaczcie, nie gadam, bo muszę, muszę wam pokazać ten, ten zamek, albo... Dobra, udało się. Tutaj spróbujemy nakładeczkę, ale to nie jest konieczne, bo można spaść na dół. Dobra. Nie wiem, czy tu będę ryzykował skakać no, mu na głowę. Chyba po prostu się rozpędzimy, zabierze mi jedną kratkę i nie ma co myśleć, Tomek, tyle. Bo czas leci, a już mnie myślenie doprowadziło do Time's Upa. Dobra, jest ok, na razie jest ok. Trzy kreski, te kreski są najważniejsze na świecie. Dobra. Stąd musimy skoczyć. A kurwa, nie! W ogóle już do was nie gadam. Ani słowa. Kurde, no nie mogę! Fucking... Dwa życia, tyle co na początku, do dupy! Już się tak denerwuję, że nie przejdę przez was.
Nie będę gadał teraz. Nie skaczę mu na głowę, pierdzielę go. Przeskakuję po prostu od razu na drugą stronę, tylko pancernik będzie wracał. Będę ryzykował głupio. Jeszcze małpa mnie, głupia małpa mnie szarpnęła, nie? Najprostsza przeszkoda. Ja tutaj z dołu będę chyba skakał, bo... Fuf. Tu żem wtedy zginął, nie? Ale mi serce wali, masakra jak mi wali serducho. osiemdziesiąt dziewięć tętno, nie? Tutaj się odbija, dobra. Trudno, jedno, jedno jest. O, jest flaszka! <laughs> Jezus, dziękuję, dziękuję. Dwa są, dobra, może się uda. siedemdziesiąt sekund, bardzo mało czasu. Ale to już jest chyba koniec. Prawie koniec <laughs> i straciłem głupio jedną tą. Nie uda się. Nie uda się. Nie uda się. Tam dochodzi. Małpka, małpka jest, Boże, tu, tu mogłem przestrasznie głupio zginąć. Jest flaszka na górze, proszę, proszę. Tutaj mi wtedy czasu brakło, dobra, mamy flaszkę. Teraz temu chyba się trzeba z pleców odbić. Tak, małpka. Żeby mi teraz znowu czasu nie brakło, dwadzieścia sześć sekund. Jest! Jest! Mamy to! Zamek. Zawału dostanę przez was. Castle. Uff. Dwa i dwa. Patrzcie, jak to ładnie wygląda. Popatrzcie na ten level. I tych pająków nie da się niestety zabić. Tu już w ogóle do was nie gadam.
Uf, teraz z tymi dwoma kładkami będzie problem. Dobra, udało się. Teraz na tą dolną trzeba skoczyć, to pamiętam. Bo tam jest ślepy zaułek. Patrzcie. Tam jest ślepy zaułek. I tu byśmy się już nie cofnęli, nie? Teraz ten na górze popyla, ale jego można zdeptać, tylko że ja prawdopodobnie stracę na nim kwadracika. Dobra, udało się. I jest flaszeczka, cudownie. Jest, mamy, mamy trzy, to jest super ważne teraz. Dobra. Udało się. Dobra. Nie teraz, jak będzie wracać. Za nim. Dobra. Okej. Ten dochodzi do samej krawędzi, więc trzeba się puścić, jak on będzie wracał. Teraz, teraz, teraz. Jaki pic? Dobra, kładka. Kładka do samego brzegu dochodzi. Jest, mamy to. Jak... Nie! Nie, przecież tu nie ma ścianki! Fucking kurde. Masakra. Dwa życia. Tak głupio zginąć. To było mega głupie, nie? To było... O, słuchawki mi się wykończyła bateria <laughs> i się przełączyło nagranie tutaj. Teraz może wam się dublować niestety dźwięk z O B S a i z tego, nieważne. Dokąd ta kładka tutaj? Nie słyszę. Odkładam teraz te słuchawki, w dupie to mam. Dobra. Dobra. Tomek, nie zgiń głupio, proszę cię. Dobra, dobra. Dobra. Puszczamy się za nim. Skok, skok. Przeskok. I teraz kładkami poczekamy. Dobra, i teraz na tą dolną musimy, ponieważ... Tylko może najpierw na górę skoczę. Okej. Okej. No, zraniłem się, nie szkodzi, dobra. Jak się nie uda... Nie, no musi się udać przejść. Dobra. No i teraz nie zostawił tej flaszki, nie? Zresztą teraz by nie była przydatna, bo mam cztery. Dobra. Dobra. <laughs> Byliście kiedyś tak zdenerwowani jak ja teraz? Bo ja jestem ekstremalnie zdenerwowany.
Dobra. Dobra. <laughs> Czekajcie, tutaj łazi pająk, ale on nie dochodzi do krawędzi, więc stajemy tutaj. Dobra. Już nawet nie pamiętam, gdzie zginąłem, nie? Ten jeszcze był, nie? Dobra, kładka. Ona chodziła do samego tego, dobra. Dobra, udało się. Dobra, tutaj chyba zginąłem, nie? Tu jest pajączek. Tu będą dwa pająki. I tutaj jakbyśmy mieli jedno, to jest nie do przejścia. Jest! Jest finał! Mamy bossa! Może go nie przejdę, może przejdę, ale jestem już w finale, patrzcie. W ogóle levelu bonusowego nie było. Nie wiem, kiedy ten bonusowy się pojawia. Tam jest taki w chmurach. Yy, ja go wam puszczę przy innej okazji. Albo nie, puszczę wam go teraz, jak się uda przejść. To w tym materiale będziecie jeszcze mieli level bonusowy. On może wtedy, kiedy się przejdzie bez straty życia. Tak mi się wydaje. O, tu... Nie, spokojnie. Jemu trzeba na łeb skakać. Już to trochę wybadałem. Pudło. Niestety. Kurde, nie wybiłem się. Dobra, zginę, ale mam jeszcze dwa życia. Może się uda. Nie udało się. Nie udało się. Jest taki jeden moment, gdzie trzeba właśnie spaść mu na łeb. On taki czerwony się robi przez chwilkę. Czekajcie, damy mu przelecieć. Dobra. I uwaga. O, widzieliście? I teraz, i trzeba jeszcze tak siedem albo osiem razy trzeba zrobić. No i dupa. Dobra. Dwa. Trzy. I mamy ostatnią kropkę, nie uda się. Cztery. Proszę, żeby się udało. Pięć. I zabił mnie. Ale mamy ostatnie życie. Może się uda. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. I niestety spadłem na kolca. Nie udało się. Dwie kreski. Pięć. Nie wiem, czy pięć. Jest. Teraz jeszcze raz albo dwa razy. Może się uda. Jest. Przeszłem! Przeszłem! O! <laughs> Super. Teraz jeszcze wam potem pokażę ten bonusowy level. A, <laughs> udało się. Oh.